Akt zawierzenia Niepokalanemu Sercu Maryi, Królowej Polski. Niepokalana Matko Jezusa i Matko moja, Maryjo, Królowo Polski. Biorąc za wzór świętego Jana Pawła II, mówię dziś: cały jestem Twój, Twoja. Twojemu Niepokalanemu Sercu zawierzam całego, całą siebie, wszystko czym jestem, mój umysł, serce, wolę, ciało, duszę, zmysły, emocje, pamięć, zranienia, słabości, moją przeszłość od chwili poczęcia, teraźniejszość i przyszłość wraz ze śmiercią cielesną, każdy mój krok, czyn, słowo i myśl. Twojemu Niepokalanemu Sercu zawierzam także moją rodzinę i wszystko, co posiadam. Tobie oddaję wszystkie moje prace, modlitwy i cierpienia. Ty najlepsza Matko chroń mnie i moich bliskich od złego. Upraszaj nam łaski potrzebne do przemiany i uzdrowienia. Prowadź po drogach życia i posługuj się nami do budowania Królestwa Twojego Syna Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata, od którego pochodzi wszystkie dobro, prawda i życie. Amen.